Sierpień właśnie się skończył. W powietrzu czuć zapach mijającego lata. Krótsze dni, chłodniejsze wieczory i mimoza, która zakwitła przed naszym płotem, zwiastują powolne zbliżanie się jesieni. Tak szybko minęło to lato. To i wszystkie, które dane mi było do tej pory przeżyć. Wracam wspomnieniami do chwil, gdy jako mała dziewczynka z niecierpliwością czekałam na wakacje. Uwielbiałam czas spędzony na beztroskich zabawach i długie wieczory z książką. Ania z Zielonego Wzgórza to jedna z wielu książek z tamtych lat, do której lubię wracać. Ciekawość świata, szczerość, dziecięca radość i zachwyt nad małymi rzeczami to cechy charakteru głównej bohaterki Ani. Myślę, że są to cechy, które każdy z nas miał, będąc dzieckiem. To one pozwalały nam żyć w świecie wyobraźni, marzeń, w pewnego rodzaju dobrostanie. Dlaczego, kiedy i z jakich powodów na różnych etapach życia gdzieś to wszystko gubimy. W tym roku skończyłam 45 lat. Może to moja świadomość, że jestem w połowie drogi, a może to dziecięca ciekawość gdzieś głęboko we mnie ukryta, skłoniły mnie do tego, by znaleźć odpowiedź na pytanie, czym jest dobrostan? Czym jest we współczesnym, zwariowanym świecie? Pozwolę sobie ponadczasowymi cytatami z książek Lucy Montgomery zaprosić Was do świata Ani Shirley z Zielonego Wzgórza. Być może one zabiorą Was w sentymentalną podróż do czasów Waszego dzieciństwa. A może pozwolą Wam znaleźć odpowiedź na pytanie, czym jest dobrostan. Każdy poranek jest zajmujący, prawda? Nigdy nie wiemy, co nas spotka w ciągu dnia. Mamy więc tyle pola do wyobraźni. Jakie to cudowne, że ktoś czeka na nas u celu podróży. Czy to nieprzyjemnie, że jest tak dużo rzeczy, które jeszcze poznamy? To właśnie sprawia, że ja się tak cieszę życiem. Świat jest taki ciekawy. Nie byłby taki ani w połowie, gdybyśmy wszystko o nim wiedzieli, prawda? Jeśli nie możesz się w pełni cieszyć, to ciesz się tyle, ile się da.
Ach, jak przyjemnie mieć wyższe dążenia. Jakże się cieszę, że mam ich tyle. A najlepsze jest to, że nigdy się nie kończą. Zaledwie osiągnęłaś jeden cel, już inny, wyższy jeszcze, ukazuje się w dali. To właśnie czyni życie takim miłym. Co za wspaniały dzień! Czyż nie jest dobrze być żywym w dzień taki jak ten? W przyjaciołach powinniśmy szukać tego, co najlepsze i obdarzać ich tym, co w nas najlepsze. Wtedy przyjaźń będzie największym skarbem życia. Co chwilę inna kwestia do rozważenia. Nad tak wielu kwestiami należy się zastanowić i tyle rozstrzygnąć z chwilą, gdy dorastamy. Przecież jak się sobie coś wyobraża, to się myśli o czymś najpiękniejszym. Słuchaj drzew, które mówią w czasie snu. Jakież miłe sny muszą mieć.
Nikt nie jest za stary na marzenia, tak jak marzenia nigdy się nie starzeją. Oczekiwanie, że coś miłego się wydarzy, to niemal połowa przyjemności. Może się zdarzyć, że się tego nie otrzyma wcale, ale nikt nie może zabronić cieszyć się z oczekiwania. Gdybym nie była ludzką dziewczynką, myślę, że chciałabym być pszczołą i mieszkać wśród kwiatów. A to właśnie jest pociechą ludzi, którzy nie są bogaci. Jest tyle rzeczy, które mogą sobie wyobrazić. Czy róża pachniałaby tak samo wspaniale, gdyby nazywała się ostem lub kapustą? Zawsze robi mi się smutno, gdy coś miłego się kończy. Co prawda zawsze można mieć nadzieję na coś jeszcze milszego, ale co do tego nigdy nie ma pewności. Bezustanne zmiany. Nie można nic na to poradzić. Trzeba pogodzić się z tym, że przeszłość odchodzi, przyjmować teraźniejszość, kochać ją i uświadamiać sobie, że ona też musi przeminąć. Wiosna, nawet najpiękniejsza, ustępuje miejsca latu, a lato jesieni.
Pamiętaj, wszystko można zacząć od nowa. Jutro jest zawsze czyste, nieskalane żadnym błędem. Kiedy i w jakich momentach czujemy, że jesteśmy w dobrostanie?